Panie reżyserze, pan jeszcze nie śpi?
Ja nie śpię. Właśnie idę spać.
Przepraszam bardzo, czy pan zna język francuski?
Ja? No, znam, oczywiście, że znam. Tak, to jest list niewątpliwie w języku francuskim. Tak. To jest po francusku. Paryż. Paryż.
Paris.
Paryż. Pigalle, proszę pani. To jest list od mężczyzny, tak?
Tak.
A jak pani ma na imię?
Alina.
Bo on tu panią nazywa inaczej.
Bąbelek.
Bąbelek. Bąbelek. A spotkaliście się tutaj, tak? Tak czy nie?
Tak.
W zimie?
Mhm.
Na nartach. Tak czy nie? No tak!
Tak.
A więc, drogi Bąbelek, przesyłam ci serdeczne pozdrowienia z Paryża. Mile wspominam te dwa tygodnie spędzone z tobą na deskach w Zakopcu. Musisz mnie zrozumieć. Życie nie jest takie proste. Niech pani daruje. Nie będę dalej tłumaczył. Obrzydliwy, nikczemny, okropny list. Szczerze mi żal pani. Boże, jak ludzie potrafią być podli.
Niech pan weźmie ten list i niech go pan zniszczy.